Nazywam się Dawid, a dzisiaj opowiem, jak wykorzystać marketing w praktyce. Akcje promocyjne, dodajesz nowy produkt do swojej oferty, a może zrobiłeś rabat. Poinformuj o tym klientów dzięki modułowi SMS. Jest to bardzo prosty, szybki i skuteczny sposób na dotarcie do wszystkich klientów, którzy wyrazili zgody marketingowe. Kolejnym narzędziem są kupony promocyjne, które idealnie łączą się z modułem SMS. Funkcjonalność naszego systemu pozwala w przyjazny sposób stworzyć rabat, na przykład na pierwsze zamówienie i przyciągnąć nowych klientów. Klient złożył zamówienie w Twojej restauracji, a później już go nie widziałeś? Spokojnie, na to też mamy sposób. Nasz system automatycznie wykryje brak aktywności i wyśle do Twojego klienta SMS-a z kodem rabatowym. Program lojalnościowy to świetny sposób, żeby klienci zamawiali częściej. Wprowadź do swojej restauracji wirtualne pieczątki i nie przejmuj się drukowaniem kartek. Co więcej, Restaumatic posiada swoją własną, dedykowaną agencję marketingową, z której usług śmiało możesz skorzystać. Masz jeszcze jakieś pytania? Zapraszamy do kontaktu.